Cześć kochani, witam Was wszystkich. Pozdrawiam z moich wakacji, teraz wrześniowych. Jako studenci wiadomo, jeszcze mamy ten wrzesień, także sobie pojechaliśmy z narzeczonym w góry. Pozdrawiamy Was z Beskidów. Jesteśmy w maleńkiej górskiej wioseczce, jest naprawdę pięknie i akurat trafiła nam super pogoda. Świeci słońce, byliśmy na szlaku, także sobie pochodziliśmy. Dużo chodzenia <laughs> pod górkę było naprawdę momentami ciężko i wymagająco, ale się udało. W zasadzie doszliśmy na górę, ale potem mieliśmy jeszcze jeden cel, którego nie daliśmy rady znaleźć. Nie wiem, niby szliśmy tak jak trzeba, ale coś widocznie pomyliliśmy, jakieś rozwidlenie było i chyba poszliśmy nie w tę stronę, więc na halę, na którą chcieliśmy, nie dotarliśmy. Nie wiem, czy tam wybierzemy się jeszcze raz, myślę, że już w inne miejsca będziemy szli. W każdym razie jest naprawdę pięknie. Mieszkamy u ojców Franciszkanów, także dosłownie za ścianą mamy kościół, piękny kościół. Kuba jest zachwycony po prostu, jak to wygląda. Więc o 18 zejdziemy sobie na mszę. Łączę się z Wami dlatego, że chciałabym Wam coś powiedzieć. Tak jak jakiś czas temu mówiłam już na Instagramie, zaczęliśmy razem z narzeczonym to oddanie 33 robić. To są 33-dniowe rekolekcje oddania życia Maryi. I powiem Wam, że ja słyszałam o tym już wcześniej, robiła to moja mama, w rodzinie właśnie też robili. Obserwowałam, ale sama za to się jeszcze nie brałam. I jakoś tak nie wiem dlaczego, jakiś czas temu chodziło mi to po głowie, tak nie mogłam jakby o tym zapomnieć i spytałam mamy, czy mamy jeszcze tę książkę. Mama mówi, że tak, poszłam, wzięłam i zobaczyłam. Mówię do Kuby, ej, zróbmy to, to jest bardzo takie, myślę, że wartościowe, może nam wiele dać. I zdecydowaliśmy się. Mija nam już 9. dzień. Powiem Wam, że jestem naprawdę mile zaskoczona, w jakiej formie są te rekolekcje. Teksty są świetne, jest parę do wyboru, taka lektura duchowa też to jest w środku. My wybieramy akurat od Alicji Lenczewskiej fragmenty. I ja jestem bardzo podbudowana, bo to, co jest tutaj, właśnie bardzo współgra z tym, co przeżywam. Na przykład ja mam problem z tym, że bardzo często żyję albo przeszłością, albo przyszłością. Przeszłością, czyli jakieś tam zranienia, coś, co się stało, ciągle to rozpatruję w jakiś sposób i tak dalej. Natomiast to żyję też za dużo przyszłością, czyli chcę zrobić to, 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 to i ciągle żyję nie tym, co jest teraz, tylko tym, co będzie. Ciągle do czegoś dążę. I ja wiem, że to jest dobre, że ja mam różne plany, cele, marzenia i to realizuję po kolei, ale problem jest w tym, że myślami cały czas jakby nie jestem tu, przez co często nie umiem docenić tego, co jest, tylko myślę już, a dopiero ileś trzeba czekać na to, na to, na to, nie? I to nie jest dobre, myślę, w tym ten aspekt, że za mało żyję chwilą obecną. I wczoraj trafiliśmy na fragment właśnie o tym, że my mamy żyć teraźniejszością, tym, co jest teraz I nie myśleć za dużo, albo praktycznie w ogóle nie myśleć, czy może tam było nawet, że w ogóle nie myśleć o przeszłości i przyszłości, tylko żyć tym, co jest teraz i robić tak, żyć tak, żeby ten dzień, co jest teraz, był właśnie Bożym dniem. Bardzo mnie to zainspirowało, bo naprawdę <laughs> odleciałam nieźle w przeszłość i w przyszłość, zamiast żyć teraz. Szczególnie dotknęły mnie te fragmenty. Jeśli masz jakieś sprawy do załatwienia, oddaj mi je i czekaj na moją inspirację do tego, co czynić i na moje działania. To jest świetne. I też Alicja Lenczewska pyta Jezusa, jak ma wyglądać teraz moje życie? A Jezus mówi, będę cię prowadził z dnia na dzień, nie wyprzedzaj niczego swoją wyobraźnią i swoimi myślami. W ogóle nie myśl o sobie i swoich sprawach. Ja będę kierował każdym twym krokiem. Bądź ufna i radosna i cała zanurzona w mojej miłości. Ofiarowałaś mi wszystko, a więc nic do ciebie nie należy. Żyj w pełni chwilą teraźniejszą, nie wybiegając myślą ani w przód, ani w tył, a nie będziesz marnowała czasu, który jest ci dany. Cokolwiek jest, jest to dar chwili ode mnie dla ciebie. Odnajduj mnie, rozpoznawaj, adoruj, okazuj wdzięczność. Radź się mnie i razem ze mną czyń i przeżywaj wszystko. Także ja się bardzo zainspirowałam. Mega Wam polecam, ja już jestem zachwycona. Pierwsze dni już mnie na maksa wkręciły. Kuba też mówi, że super i że bardzo mu się podobają. Różne rzeczy też staramy się przedyskutować. Także chciałam Wam to polecić, tak podzielić się z Wami. Życzę Wam pięknego września, jeszcze szczególnie studentom, jakiś może się uda wyjazd czy coś, a jeśli nie, to żebyście super sobie spędzili ten czas na miejscu. Czy to z rodziną, czy z bliskimi, czy z przyjaciółmi właśnie. Życzę Wam wszystkiego co najlepsze i z Bogiem widzimy się niedługo.